Cześć, siemanko, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Milion w 5 lat, nie, Milion od zera, tak się kanał nazywa. I dzisiaj mamy odcinek 9 z serii Milion w 5 lat. Dzisiaj odcinek będzie w miarę ciekawy, tak się mi wydaje. Od razu Wam powiem, co będzie na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj Wam pokażę przede wszystkim moją otrzymaną pierwszą dywidendę. Tam raczej chodzi o taką wartość symboliczną, ale naprawdę się ucieszyłem, że ją dostałem. Nawet ja dosłownie zapomniałem, że ona będzie wypłacona na moje konto. Ale zaraz Wam to pokażę. Pokażę Wam, jak się zachowuje mój portfel krypto i pokażę Wam standardowo podsumowanie tygodnia. Może Wam troszeczkę też opowiem co nieco o tym tygodniu. Dobra, zaczniemy sobie od tego, jak zachowuje się portfel krypto. Na samym początku portfel miał wartość 3242 zł, czyli mniej więcej 900 dolarów. I akurat wszedłem w krypto w najgorszym możliwym momencie, bo dosłownie ja wszedłem w krypto, Ethereum gdzieś było po 4, już nie pamiętam dokładnie, ale 4400 i nagle wszystko zaczęło spadać do praktycznie 2700. No i w najgorszym momencie portfel miał wartość gdzieś około 2500, a jak weszliśmy, no to było 3200, czyli dość spory spadek. Może będę mówił w dolarach, to będzie lepiej. Było 900 dolarów, jak żeśmy weszli w krypto. Później spadło do 760, no i teraz na spokojnie czekamy, aż to sobie wróci do tych 900 dolarów, tak jak było wcześniej. I jak urośnie, nie wiem, zrobi powiedzmy z 5-10%. Jak te Ethereum aktualnie tak uśredniałem sobie cenę zakupu, no to taka uśredniona cena zakupu to jest 3600. Także jak Ethereum wróci, o ile kiedyś wróci do 4000, no to wtedy będzie sobie można sprzedać i trochę zysku zrealizować, ale to mówię bardziej w formie zabawy traktuję te kryptowaluty, nie jako takie poważne inwestycje. Dla mnie kryptowaluty mogą stanowić 5% w całym portfelu, chyba że bardziej zrozumiem, o co w tym chodzi, dlaczego ludzie tak w nie wierzą, no to 5 do 10% maksymalnie. Także ile zaczęliśmy? Teraz nam leci trzeci miesiąc w drodze po milion. Miliona jak nie było, tak nie ma <laughs> i nie zapowiada się na razie. No a tak poważnie, to jak żeśmy wchodzili w kryptowaluty, no to było 900 dolarów, teraz mam 808, czyli jesteśmy stratni prawie 100 dolarów. W najgorszym momencie było ponad 100, bo było 140, 150 nawet w pewnym momencie, jak nie więcej. Także tak to wygląda. Tu wam mogę przejechać, jak to wyglądało. 10.017 to było, to ile było? Półtorej miesiąca temu, tak dobrze liczę? No i tak to wyglądało. Taka linia trochę w górę, trochę w dół, ale generalnie bardziej w dół. No i teraz troszeczkę wracamy już na właściwe tory.
Zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Dobra, tutaj już jesteśmy na koncie IKE. Tak jak Wam mówiłem, na kanale nie będzie tylko teorii, tylko będzie pokazana cała moja droga, moje błędy, moje, nie wiem, te rzeczy, które wyszły lepiej, te rzeczy, które wyszły gorzej, moje błędy, moje dobre zagrania. I tutaj co wam chcę pokazać. Zobaczcie, operacje gotówkowe. Wczoraj Dom Development, dywidenda wpłynęła 14 zł. Pierwsza w życiu dywidenda. Naprawdę, naprawdę cieszy. Fajnie, że udało się jeszcze w tym roku ją uzyskać. To jest od spółki Dom Development, dewelopera. Już Wam pokażę, ile mam od nich. Od nich mam kupione dwie akcje po 252 zł. I oni wypłacają dywidendę dwa razy w roku, mniej więcej 2,5% na jeden raz, czyli łącznie jest około 5%, jeśli chodzi o dywidendę od tej spółki, ale oprócz tego w tym czasie ona jeszcze urosła o 5%, także też wydaje się całkiem przyjemnie. No tak jak mówię, kwota symboliczna, ale cieszy. Ja nie jestem też jakimś fanem spółek dywidendowych, ale fajny jest właśnie ten taki od czasu do czasu spływający zysk, który później można reinwestować, ale co ja myślę na temat tych spółek dywidendowych, to o tym nagram osobny odcinek, ale wiecie, to co ja myślę, to nie znaczy, że tak jest dobrze, bo ja się dopiero uczę, także na to nie patrzcie. Ogólnie w przyszłym roku, w 2026 powinniśmy dostać z dywidend około 1300 zł. Nie jest to jakaś ogromna kwota, to będzie około 5% z tych 27 tysięcy. A i oczywiście wszystko jest na koncie IKE, więc dalej będzie reinwestowane w kolejne akcje. Mogę Wam pokazać, jak zachowują się te akcje, które zakupiłem. No to ogólnie tak, w tym portfelu jest jeden wielki śmietnik. Ten portfel można by podpisać śmietnik. Bo tu jest jeden wielki miszmasz, jest tych spółek za dużo, ale na razie naprawdę nie mam do tego głowy, żeby tu robić porządek i tak dalej. Czyli raczej stawiam takie spółki już z ugruntowaną pozycją, żeby się mniej trochę martwić. Dobra. Może sobie przejdziemy tak mniej więcej po kolei, ale na szybko. XTB od czasu zakupu. Ogólnie XTB to jest największa pozycja w moim portfelu. 7200, 100 akcji kupionych po 68,79. Od czasu zakupu wzrost kurs akcji o 5%, czyli o 350 zł. I oprócz tego XTB w 2026 prawdopodobnie, bo już chyba jeszcze to nie jest ogłoszone, wypłaci dywidendę, pewnie też coś koło 5-6%.
Także to będzie około 500 zł od samego XTB. Później dalej mamy LPP. Tutaj troszeczkę sobie cenę uśredniałem, bo zrobiłem zakupy. Później cena spadła o 10% około, sobie dokupiłem i sobie fajnie cenę uśredniłem i teraz jest tylko minus 2,8% na minusie. PZU też dużą część w portfelu, też mam dużą część w portfelu jako PZU. Od czasu zakupu wzrosło o 7,8%. Ja wiem, kiedy były te zakupy, z 2 miesiące temu jakoś, coś takiego. Też fajną dywidendę wypłacają. Kruk. Też dość spora pozycja w portfelu za 2000. Wzrosła o 1,5% spółka. Neuka chyba zanotowała najwyższy wzrost w portfelu. 11,26% wzrosła od czasu zakupu. Mobruk też wzrósł o 4,57%. Tak jak mówię, ja chcę być szczery na tym kanale i chcę szczerze pokazywać, jak to wszystko wygląda. I takie właśnie, mi się wydaje, że to właśnie może być takie najciekawsze na tym kanale. Nie opowiadanie tylko o tym, co kupiłem, tylko widzicie tutaj czarno na białym, co wzrosło, co spadło, średnia stopa wzrostu i tak dalej. Także naprawdę myślę, że to może być ciekawe, nie? I im dłużej będę prowadzić ten kanał, tym więcej będzie zakupów i tym więcej będzie pokazywane takich właśnie suchych faktów, bo jak ktoś oglądał od początku, to wie, że na razie jestem w takiej sytuacji i na takim etapie, że gromadzę kapitał. Łącznie mamy tam gdzieś około, nie, już nie pamiętam, ale niecałe chyba 70 tysięcy, coś około 70 tysięcy, a zainwestowane mamy tylko 27,5, no i w krypto też mamy tam te 3000 około, także większą część mamy niezainwestowaną. Dobra, lecimy dalej. I właśnie, będąc szczerym, też wam na przykład powiem, że nawet nie pamiętam, taki mam bajzel w tym portfelu, że ja nawet nie pamiętam, które spółki czym się zajmują, powiem wam szczerze. To jest absolutnie to nie jest dobre, nie kopiujcie w ogóle niczego tego, co ja tutaj robię, tylko tak jak mówię, ja pokazuję swoją drogę, zobaczymy, jak moja wiedza tam się będzie zwiększać. Grupa Kęty minus 0,5%, KRKA minus 4%, ale to jest ogólnie dziwne, bo Neuka i KRKA to są spółki, które zajmują się taką branżą apteczną, medyczną, o ile się nie mylę, no i Neuka wzrost 12%, KRKA minus 4%. Dziwne. Ok, PKO BP no to jest bank 4,40%, Orlen minus 6%, Budimex 6% do góry i firma 1% w dół, Dom Development 5% do góry, ale akurat właśnie z Dom Development dostaliśmy tą dywidendę, pierwszą w życiu dywidendę, 14 zł nawet na kebaba nie starczy, ale naprawdę cieszy, super. I na przykład właśnie za 14 zł mógłbym kupić, nie wiem, jedną akcję spółki Ambra, dla przykładu.
I fajnie to wszystko może się napędzać. Dobra, co my tu dalej mamy? Citi handlowy to jest bank minus 4%. Swoją drogą oni chyba wypłacają strasznie wielką dywidendę, coś koło 10%, o ile się nie mylę. Diagnostyka minus 9%. Ogólnie mam tylko dwie akcje spółki Diagnostyka. Minus 9% spadła ta cena akcji. Myślę, że to jest fajny moment, żeby sobie cenę uśrednić, sobie dokupić za kolejne 200-300 zł, nie? Czy jak cena wróci o 9%, to my już będziemy na plus. Dobra, GPW 2,5% do przodu, Dekora 10% do góry. To jest w ogóle dziwne, że aż tyle to skoczyło, a jeszcze niedawno było 10% w dół chyba, jak patrzyłem. Ambra 9% w dół. Ta spółka sobie najgorzej w sumie radzi w portfelu ze wszystkich na chwilę obecną. Produkcja alkoholu, ale też delikatnie, chociaż nie wiem, czy bym tutaj uśrednił, chyba po prostu bym czekał, chociaż to i tak są grosze. No i tutaj widzicie Śnieżka, też grosze w portfelu, no jedna akcja. Jedna akcja o wartości 80 zł, cena spadła o 1%. Dobra, także tak wygląda portfel na IKE. Na chwilę obecną jest tylko w dywidendówkach. Nie jestem fanem inwestowania dywidendowego. Na początku myślałem, że to jest najlepsze, co może być, bo sobie myślałem, kurczę, kupię akcje spółek dywidendowych, wypłacę dywidendę, kurs akcji jeszcze pójdzie do góry. No ale niestety jak zacząłem się zgłębiać trochę swoją wiedzę, no to uświadomiono mi, że jak firma na przykład płaci 7-8% dywidendy, to jest dla niej na przykład czasem 90-80% zysku, no i ona już nie ma funduszy, żeby dalej się rozwijać. Mam nadzieję, że to wszystko się nagrywa, bo jak mi się okaże, że to wszystko się nie nagrywa, to zwariuję chyba. No i właśnie dlatego teraz widzę, że dopóki firma wie, jak zainwestować pieniądze w rozwój, no to akcje spółek dywidendowych nie są najlepszym rozwiązaniem. No i też tak samo mówią badania, że te spółki dywidendowe radzą sobie gorzej na przestrzeni dłuższego okresu czasu, nawet jeśli każdą dywidendę będziemy reinwestować. Ale dobra, o tym może nagram jakiś kolejny odcinek, co ja o tym myślę, jak zmieniło się moje myślenie na ten temat i tak dalej. No ale w sumie po to jest dywersyfikacja, żeby można mieć wszystko w portfelu, i dywidendówki, i na przykład szeroki rynek jak SP500. Dobra, to IKE mamy podsumowane. Przejdziemy sobie teraz do podsumowania tygodnia. Ok, tutaj na ostatnim slajdzie możecie zauważyć, jak wygląda podsumowanie tygodnia. W tym tygodniu, czyli od 1 do 7 grudnia, udało się zarobić 650 euro.
Bardzo, bardzo mało, ale ja już mówiłem w poprzednich tygodniach, że nie spodziewam się, że będzie to inaczej wyglądać przez właśnie taki okres, jaki jest teraz, już zima i tak dalej. Aktualnie pracuję w branży ogrodowej, czyli to jest taki sezon już, że pracy jest naprawdę mało, także to i tak dobrze, że jest to, co jest. Wydatki, tu jest właśnie ciekawe, 284 euro. Zobaczcie w porównaniu w poprzednich miesiącach wydatki 400, 400, 400, 400. I tu też miałem miesiąc, gdzie zarobiłem tylko 660 euro i zawsze co zarobiłem mniej, wydałem mniej. Nie wiem, czy ja tak jakoś psychicznie do tego podchodzę, czy po prostu ja pogubiłem paragony, czy nie pozbierałem tych paragonów. W każdym bądź razie, mimo iż udało się zrobić tak mało, no to wydatki też były niskie i summa summarum tydzień jest na plus. I to całkiem niezły plus jak na te zarobki. 1547 zł na plusie jest ten tydzień, czyli 1,5% do miliona. Tak to wygląda, tak wygląda podsumowanie tego tygodnia. Przepraszam, że odcinki miały być w poniedziałek, ale naprawdę, naprawdę miałem dużo na głowie i miałem bardzo ważny powód, żeby tego nie nagrać. Nie no, żartuję, tak poważnie to nie chciało mi się po prostu. I właśnie ktoś się mnie pytał, a czemu nie ma odcinku? Ja mówię, kurde, środa, zapomniałem też o tym kanale, nie? Ale zmobilizowałem się, jest też ta pierwsza dywidenda, która wpłynęła. Naprawdę mnie zmotywowała do tego, żeby nagrać odcinek. Dobra. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Dziękuję Wam za taki super odbiór materiału, który był ostatnim razem na temat samochodu. Pierwszy samochód lub samochód, największy błąd finansowy wielu ludzi. Jeśli Wam się podobał dzisiejszy materiał, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie suba, dzwonka, żeby być na bieżąco i widzimy się za tydzień. Na razie.